Królewski orszak nawiązuje do ewangelicznego wydarzenia, w którym mędrcy, zwani też królami, wyruszyli ze wszystkich stron świata, by oddać hołd narodzonemu Jezusowi.
Długie tygodnie do Ciebie jechałem przez góry, doliny i morze. Jeszcze za życia na tym świecie chciałem ujrzeć Cię, Panie mój i Boże. Dziś pragnę uczcić w Tobie i człowieka. Więc przyjmij ten dar mirry gorzkiej.
Od lat inscenizacja Święta Trzech Króli gromadzi tłum wiernych, którzy chcą przeżywać wydarzenie i manifestować swoją wiarę.
Dlaczego pan przyszedł na Orszak Trzech Króli?
Bo jest święto dzisiaj i królowie idą do żłóbka odwiedzić Dzieciątko Jezus, złożyć pokłon, złożyć mirę, kadzidło i złoto.
I pan razem z nimi.
Ja razem z nimi, tak jest.
Który to już raz?
O, już, ja wiem, może z 10. Z kolei.
To prawie na wszystkich pan był chyba.
Prawie tak.
Świętuję. Są przedstawiciele kościoła, są na koniach.
Jest pięknie?
Pięknie.
Bo chcę jak co roku przychodzić i znów się cieszyć.
Dlaczego to jest fajne?
No bo mogę widzieć koniki, jak to wszystko się dzieje.
Kacper, Melchior i Baltazar wraz z orszakiem wiernych wyruszyli z kościoła Najświętszego Serca Jezusowego. Na koniach w obecności tłumu wiernych przeszli ulicą Słowackiego. Na trasie czekał ich jeden przystanek, gdzie wierni wcielający się w postaci biblijne odegrali scenę z Herodem.
Czy ty też słyszałeś to śpiewanie? Co to się dzieje na moim Majdanie?
O wielki królu i potężny panie, trzej mędrcy przybyli z dalekiego świata.
Mówisz, że mędrcy przybyli do mnie?
Chyba nie mędrcy, lecz raczej królowie.
Witaj nam, witaj, królu Herodzie. Dobra sprowadza nas tu nowina, bo na twej ziemi, w twoim narodzie, Panna zrodziła wielkiego syna. Będzie to mocarz po wieczne lata, przyniesie pokój całemu światu, pokój poddanym i panującym.